Dzień dobry w kolejny dzień na Zanzibarze. Martynka właśnie kończy trening. Zaraz kąpiel, jakieś śniadanko i zaczynamy nasz kolejny dzień. No to wyszliśmy z naszego hotelu. Idziemy zobaczyć na plażę, ale celem naszej podróży jest zupełnie co innego. A co dokładnie? To przekonacie się właśnie na tym filmie.
Jak uda nam się znaleźć.
Jak uda nam się znaleźć miejsce, do którego idziemy.
Tak.
Dookoła jest pełno ośrodków z małymi domkami,
Tak, z takimi willami małymi.
małymi willami i wczoraj dopiero pierwszy raz, prawie po dwóch tygodniach spotkaliśmy Polaków. Bo po lewej stronie, po zachodniej stronie wyspy
Po zachodniej stronie wyspy.
było bardzo mało białych. W bu, bu, bu byliśmy sami.
Czyli tylko my.
A taka plaża tutaj. I taki resort z boczku. Zbliżamy się do resortów i widać z daleka, że zaczęło się sprzątanie plaży. No to schodzimy z plaży. Idziemy w kierunku miasteczka, czy miasta, czy wioski. Tutaj oczywiście w cieniu miejsca pozajmowane. Kolega sobie grzecznie siedzi. Jumbo. Krówki, sklepiki.
Tutaj, nie? Nawet.
No i żeśmy minęli dwa, trzy miejsca, gdzie robią to, co chce zrobić Martynka, ale nie mieli odpowiedniej jakości, ilości włosów, bo to będzie tutaj Martynka robiła sobie nową fryzurę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Martynko?
No zobaczymy.
Benida kale. Eh, jama beni dakunungan dunya.
Aha. Miła pani. Gorąco strasznie widzę. Akurat w całej wiosce dzisiaj nie ma prądu. Godzinę, nie godzinę więcej, dwie godziny temu wyłączyli prąd. Tak. Tak, skończył się internet nagle. Trzeba było przejść na internet e, telefoniczny. Także słuchajcie, jeżeli zależy wam na pracy tutaj jakiejkolwiek, to zawsze musicie mieć internet w telefonie, bo taki router działa lub nie działa, nie? Tak jak mówiłem wcześniej, nie ma prądu, jest tu straszny upał. Nie działają wiatraki, nie działa klima. Pani tu się stara zrobić jak najszybciej. A ile to się trzeba namęczyć? Ludź. O, chyba pani już dotarła do końca głowy, że tak powiem. I teraz będzie robiła warkocze. A tak jak ona robi warkocze, to mistrzostwo świata po prostu. Zawija, ciach, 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 ciach. Prawda, Martynko? O.
Njoo nisaidie.
O, zmiana operatora. Panie mnie zwolniły z roboty, bo trzymałem przez parę minut włosy.
Dobra,
Martynko, a teraz patrz, pani robi ciach, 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 ciach. Tak to wygląda. Nie wiem, ile czasu zeszło nam. Pół godzinki?
Chyba nawet nie całe.
Mhm. Pani mówi, że okej. Musisz teraz sama się zobaczyć. Fryzurka. Proszę bardzo. Pippi Langston. Słuchajcie, trafiliśmy na targ rybny i tutaj sobie łapią rybki. Łapią rybki złapane już, tylko teraz sprzedają ryby. Zapytałem panią, czy mogę zrobić zdjęcia. Powiedziała, że nie ma problemu. Słuchajcie, tutaj dalej trwa kupowanie rybek. Patrzcie, kolega przynosi rybki. Naprawdę to wygląda żywiołowo dosyć.
Hii hapa inakuja, hiyo hiyo inakuja ile ile.
Tutaj normalnie jest cały targ rybny, tylko na świeżym powietrzu. Zobaczcie, jakie piękne palmy. Tutaj normalnie na ciężarówce jedno miejsce. Tutaj obok było drugie miejsce, już się wszyscy rozeszli. A teraz zobaczcie dalej. Jakaś stoi stara łódź. Idę zapytać, zapytać się, mogę tam zrobić zdjęcia. Patrzcie, ile rybek. Naprawdę to wygląda rewelacyjnie. Jambo. I to są wszystko świeżutkie rybki. Dopiero parę, parę godzin, może godzinę, dwie temu jeszcze pływały w oceanie. Zobaczcie tutaj na motorze, jak są rybki poukładane. Fajnie. Pochowane, żeby słońce ich nie zeżarło. Thank you. Zapytałem panów, mówią, że nie ma problemu, mogę zrobić zdjęcia. Pamiętajcie, żeby zawsze pytać w Afryce czy w Azji. W Azji to akurat oni nie mają problemów, ale tutaj czasami jest tak, że mają z tym kłopot. Żeby się nie narazić na jakieś kłopoty. Tam się państwo rozliczają. O, prawdziwy rynek. Thank you. Panie siedzą, zobaczcie. A tam przypłynęły łodzie i ciągle noszą ryby w workach. Tu panowie niosą ryby w workach. Tutaj w wiadrze, czy w jakiejś wielkiej torbie. A tam jest ta łódź, która przypłynęła. Cała wioska się tu zbiegła i wszyscy obracają się wokół ryb. A tam mamy Larę Croft. Martynko! No to słuchajcie, taki obiad za takie coś. Oni tam liczą dwa dolary, ale to jest tako ryż, jakiś sos u góry, taki, w środku ziemniaki i kawałek mięsa. I to wszystko zapakowane od razu, także można spokojnie konsumować. No to smacznego. No to drugie podejście do fryzjera. Martynka, jak już widzieliście, była zadowolona. A ja teraz niestety muszę iść jeszcze raz. Ale na szczęście idę z Martynką. No co tam? pięć kilometrów dodatkowych marszu. Dla mnie to kara boska, ale dla niej to bułeczka. Z czym? Z makiem?
Z masełkiem. Bułka z masełkiem. pięć kilosów dla Martynki to bułka z masełkiem. No to idziemy. Idziemy szukać fryzjera. Było wtedy dwóch otwartych, ale takich jakichś wyglądali jak z Dubaju. Jeżeli chodzi o wyposażenie gabinetu, a ja bym chciał pójść do lokalnego. Tak żeby to było u lokalnego. No to idziemy. Zobaczcie, jak podtrzymują palmy. Rosną tutaj przy plaży, przy ośrodku jakimś. To jest taka willa. Tam miejsce parkingowe na dwa, trzy samochody. No coś mi się palmy obaliły. No idziemy, idziemy. Że tak powiem, idziemy, idziemy. Nie mów, że pieniądze znalazłaś. <laughs> A znalazłaś jakieś pieniążki tutaj? Dwa razy. A co znalazłaś? Pochwal się.
Piłam.
Ale do internetów?
A ja nie wiem, co dałeś. W każdym bądź razie w Tanzanii kontynentalnej pięćset szylingów tanzańskich w monecie, a tutaj na wyspie, na Zanzibarze, w banknocie dwa tysiące szylingów tanzańskich, co nam daje jeden dolar.
No to w monecie. Z tego będziemy tu żyć. No i słuchajcie, mój wybrany fryzjer zamknięty. Zobaczymy może tutaj właśnie. Ostatnio byliśmy. Pan w ogóle <laughs> strzyg jednego na zewnątrz. To by było najfajniejsze. Dobra, a tutaj mamy coś. Martynka po prawej.
No niby coś jest, ale barbershop bardziej.
No idziemy zobaczyć, co jest.
Barbershop.
Barbershop.
No.
No to idziemy zobaczyć.
No to jest barbershop, czyli taka boli głowa, nie?
No elegancko.
Mhm.
No, to pan mnie tak obciął. Wyglądam jak człowiek? O, wow. Patrzcie. Się człowiek wygląda tam jakoś po fryzurze. Okej. It's okej.
Myślę, że nieźle.
No słuchajcie, już po robocie. Gość mnie obciął. <laughs> Zobaczcie. Powiem wam tak, jak umyję głowę, <laughs> to zdejmę czapkę. Wygląda to tak, jakby Pan Bóg piorunem w łeb przyłożył. Dobra tam. A co tam przecież, jak to mówią, liczy się co w głowie, a nie na głowie. A teraz jesteś pod sklepikiem i weźmiemy od pani tutaj pomidorki, jakąś cebuleczkę, może bananka, co ty byś chciała tutaj.
Jumbo, jumbo!
Martynka, co my jumbo, jumbo, a nie ma?
To weź, no weźmiemy tak.
No weź pobieraj od razu.
Tomato please.
No to Martynka nazbierała trochę pomidorów. Na moją prośbę jeszcze wzięła paprykę. Ogóra teraz wybiera. Cebulę wzięła. Będziemy robić wieczorem sałatkę do tego ryżu, co, co kupiliśmy.
Ale to limonki dwie, nie?
Jeszcze limonkę, żeby to polać wszystko limonką. Dobrze, bierzemy. No i co? Zakupy zrobione. Cała torba jedzenia.
Ale najważniejsze, że, że oni się bardzo cieszą, bo znowu y, trochę tam podwyższali sobie ceny.
Tak, tak, rozmawiała babeczka z facetem. Facet sprzedawał, babeczka siedziała obok i widać było, że go dopinguje do tego, żeby zwiększał ceny. <laughs> Ponieważ rozmawiali w Suahili, to myśmy nie wiedzieli, o czym rozmawiają, ale słuchajcie, mowa ciała, mowa ciała była tak.
Ale gestów było widać.
Słuchajcie, no to już jesteśmy po zakupach. Nie wiem, co się nagrało wcześniej, bo nam się wyłączył aparat.
Bo za gorąco.
Powiem wam, że naprawdę pięć razy dziennie mówi telefon do mnie, że jest mi za ciepło. Nie ma nagrywania, nie ma robienia zdjęć, nie wolno pracować.
Wracamy z warzywniaka też. Byliśmy na zakupach, kupiliśmy trochę warzyw i piękną taką kiść maluteńkich yy, bananów.
Dokładnie. Zapłaciliśmy za to e, niecałe sześć dolarów.
No tam wyszło piętnaście tysięcy, no to tak trzeba przeliczyć, że to jest sześć dolarów.
No sześć dolarów może być, no. Ale powiem wam, że taka wielka reklamowa żarcia, same warzywa i to normalnie nie jak u nas z pseudopolskich Biedronek, Lidlów i Kauflandów, tylko z pola bezpośrednio od rolnika, więc polecamy kupować u rolnika. E, teraz idziemy,
Oczywiście oni nas naciągnęli, nie? Bo, bo można było mniej zapłacić, ale wiadomo, widzą białego, widzą muzungu, więc te ceny sobie windują. Ale dla nas to jest też taka cena do zaakceptowania była.
oczywiście, bo my płacimy tyle, ile chcemy zapłacić, ile akceptujemy, a nie tyle, ile oni chcą od nas wyciągnąć, bo jeżeli powiedzieliby cenę trzydzieści tysięcy, no to byśmy sobie stamtąd poszli. No bez przesady też oczywiście. Nie ma co się dawać już robić w konia maksymalnie. Pani tam, pani tam z panem rozmawiała Po języku Suahili, ale po gestach było widać, że ona go motywuje do tego, żeby ceny podnosił, a nie opuszczał. No śmiech na sali, myśmy siedzieli obok i żeśmy widzieli to, czy stali obok i widzieliśmy, jak ona go tam ruga, a on, a on <laughs> po prostu zmienia ceny. No tak jest. Dobra, teraz idziemy do hotelu. W hotelu ogarnę trochę łeb i pokażę wam fryzurę, jak już wyschnie. Martynka mówi, że fajna jest. Fajna, taka zabawna.
Taka wesoła.
<laughs> Taka wesoła fryzura z Afryki. O, oj, patrzcie, śmieci.
Troszkę, troszkę taka fryzura takiego pazia, nie? Tak jak się takie od garnuszka tak fajnie cięło, to on tak ciebie ciął.
Mam fryzurę od pazia, jak powiedziała Martynka. Sam chciałbym to zobaczyć. Obcinał mnie na zewnątrz, bo wewnątrz niestety nie działa ani klima, ani wiatraki, nie ma prądu od rana. Ale chyba to już było. Nie wiem, czy to się nagrało, ale dlatego nagrywam to drugi raz. Słuchajcie, no to jesteśmy na plaży. Zaraz wam przełączę widok na przednią kamerę. Mamy stąd dokładnie osiemset metrów. Jesteśmy u nas w hotelu. Ja ogarniam moją fryzurę i idziemy na jakiś długi, dwugodzinny spacer wzdłuż plaży.
Zabieramy Monikę ze sobą
Dokładnie. Także Monia się dzisiaj pobyczyła, poplażowa-, pobasenowała, czytała książki, pracowała troszkę tam, robiła swoje rzeczy.
i idziemy na spacer.
A teraz bierzemy ją na spacer i idziemy wzdłuż plaży. Dwie godziny minimum. No to do zobaczenia z relacji z plaży. No i słuchajcie. O, właśnie się potknąłem plastikową butelkę. Fajne te plaże z Zanzibaru. Mamy dosyć duży przypływ. Jeszcze godzinę temu Martynka robiła zdjęcia tam prawie koło tych pali. Dzisiaj kolega przyjechał na jakiś sklep.
Ale one są już takie te.
Dojrzałe, pęknięte?
Hmm.
No zapytaj, ile kosztuje.
One będą, nie, bo one będą z tych suchych, mi się wydaje, wiesz?
Może tak być. No to idziemy. Słuchajcie, no to teraz kokosik na plaży. Pan tu ładnie przygotowuje.
Mhm.
Jak on to utnie, no to świeży kokos, tak go uciął jak nic.
Pięknie.
Dobra, masz, możesz tego wypić jak?
Tak. No tak, ten.
A nawet słomki nie ma, pan. Także możesz podzielać.
No
Chcesz, Monika?
On ma taki wózek, patrzcie. Kokosy sprzedaje, ananasy sprzedaje, kulki sprzedaje, papaja, pomelo.
Mango, papaya, ananas, pomelo. Yes.
Wsio jest, przyjeżdżaj.
Uh, maracuja, passion fruit.
Marakuja nawet.
Yes.
No widzisz, to takie rzeczy tylko u pana. A what's your name?
My name is Juma.
Juma. Powiem wam, że ekologia jest najważniejsza. Pani właśnie uratowała świat. Uratowała <laughs> Uratowała Zanzibar. Jebła plastikową butelkę trzy metry dalej. Przecież w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, miła pani, będzie woda za dwie godziny. Ale uratowała pani świat. Eko zjebów nie brakuje, jak widać. Teraz przejdziemy przez masajski raj. Ciekawe, ilu z nich nas za...
Szpaler!
Nawet szpaler. A to będzie raj masajski, to wiesz, idziesz, a wokół ciebie Masajowie, jak aniołowie, patrz. Dla wielu kobiet przyjeżdżających na Zanzibar to jest raj.
Eh, Beni da kan le. Eh, jama beni da kulungan dunya. Eh, Beni da kan le. Eh, jama beni da kulungan.
Będziemy musieli wracać, bo zachód słońca.
Eh, Beni da kan le. Eh, jama beni da kulungan. Eh, Beni da Le. Eh, jama bɛ ni dakunugan. Oh la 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 la. Ola la la la.